Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes dwa. W tym odcinku kontynuujemy sobie zwiedzanie, eksplorację Manhattanu Noir. No i polecimy sobie do kolejnego zadania. No tutaj coś jest zaznaczone, ale tutaj to jest bliżej. A może jeszcze zagadka wcześniej? Tak, zaczniemy od zagadki.
Chyba coś się stało w Smoczej Jaskini.
No to lecimy sobie do celu. Nie powinno być daleko, długo to trwać. Nasza zagadka jest pod wodą, z tego co widać. Skrzynia. No i co z tą skrzynią?
Dobrze słyszałem, że teraz byle kto może jarać w tej naszej sushiarni?
A gdzie on tu idzie?
Nie wierzę, jak ja paść.
O, tutaj coś mamy. Nie wiem, poszedłem po prostu tam, gdzie Iron Man szedł i...
Może ktoś inny spróbuje?
I coś znalazłem.
Ignorancja to siła.
To tak miało być? Chyba tak.
Uuu, a już niedługo będziemy mieli
No i otwarte. Klocek mamy. Dobra, zabieramy ten klocek.
O, interesująca rzecz.
No i lecimy stąd.
Lepiej, żeby nie wpadła w żadne niepowołane ręce.
Co my tu mamy? No tutaj raczej nic. Tutaj jest wyścig. Tu jest zagadka, ale to zagadka jest już yy, nie nasza, że tak powiem. Tylko należy do Hydry, więc mamy wyścig. Wyścig jest... No nie, no po co tutaj? Znowu. Wyścig jest tutaj, o. Ojej, dobra, tym się zamienimy w kogoś innego. Może Daredevil.
Powitajcie Daredevila, człowieka bez strachu.
No to zaczynamy zabawę. Wyścig. A już myślałem, że będzie tak wolno biegł. No to by było niedobre.
Odwiedź wielkie miasto, mówili. Przecież giełda taka teraz silna, mówili.
Tutaj.
Dobra, przynajmniej na razie jest dość ładnie. Czemu on nie skacze?
Nie!
Aha.
Pska! Znasz jakąś dobrą herbaciarnię?
Dobra, ta postać jest kiepska. Na pewno nie do tego stworzona. Weźmy kogoś innego. Bez żadnych lin. Kapitan Ameryka zwykły, klasyczny. Może się, może być dobry. Będzie na najlepszy w sumie. Nie ma nikogo lepszego. Tylko że on strasznie wolno leci. Dobrze. No i te skoki rozumiem. Dobra, no i dalej.
Nasze doki to mocno szemrane miejsce, jak mówią.
To koniec?
Dobrze, w końcu są jakieś postępy.
E, no to łatwe to było. Hawkeye odblokowany. Dobrze. Dobrze, mamy Hawkeye'a. Zobaczmy, co dalej. Może coś blisko jest? Tutaj coś w pobliżu. No to zobaczmy, co tam jest.
Złoczyńcy naprawdę dziś nie próżnują. Zajmiesz się awanturą nieopodal?
Po drugiej stronie. Tutaj mamy zabawę. Te pytajniki, wykrzykniki coś mi mówią, tylko nie wiem, jaka postać.
Fajno.
Nie rozrabiasz, aby?
Aha. Spider-Man?
Pan to gamon.
Spider-Man.
Wybrać burmistrza Nowego Jorku zamiast mnie? Odrobina wystawiania na szwank cudzego zdrowia pokaże mu, że mogę zarządzać Fisk Tower równie dobrze jak ee, Wilson Fisk.
Co dalej?
Hmm, oczekiwałem raczej jakiegoś łup, plask, nie samego łup.
Teraz tutaj widzę, że coś jest.
Nie chcę cię zanudzać szczegółami, ale gdy już podnosiłem i wkładałem te pączki do torby, zdałem sobie nagle sprawę, że są tańsze, gdy kupuje się je w paczkach.
Naprawdę? W paczkach?
Zacząłem więc odkładać pączki z powrotem na półkę, żeby wziąć te tańsze w paczkach, które z pewnością były równie świeże. Ale gdy to robiłem, zauważyłem, że w torbie jest dziura.
Czy ktoś tu próbuje pozbawić mnie pracy? Fisk Tower będzie moja, jasne?
Kolejne sobie spada.
Pomocy!
Sabotaż? No nie każ mi tam schodzić.
Czemu? To jeszcze z tej strony coś powinno być. Tak. To chyba rozwalamy. Bo się świeciło. Jeszcze to.
A, nasze swingowe hity.
Komplikowanie mi planów to jedno, ale zakłócanie tak dobrej zabawy? I kto tu jest prawdziwym przestępcą, hmm?
Skok. Czemu nie odskoczył?
Wow! No to rzeczy się stały.
Starczyło ci pomyślunku, żeby usunąć niewinnych przechodniów, ale nie, żeby usunąć siebie? Nie będzie głupek robić ze mnie głupka.
Szoker.
Próbujesz udaremnić moje podłe plany, he?
Zaraz się tam zajmiemy tobą.
Hej, super macie te uniformy. Bardzo yy, uniformiaste, tak.
A niedawno do Fisk Tower wciągnęli taki kawał skrzyni.
Chodź tu, chcę ci coś pokazać.
To ja cały czas pokazuję. To jest chyba najlepszy atak Spidey'ego.
Co?
Cały czas atakuje.
Szokuje cię moja agresja? Jestem złoczyńcą! To nasza specjalność!
Okej, chyba już koniec.
O nie, nie ma mowy. Tak łatwo go nie dorwiesz. Ale w sumie możesz sobie wziąć to, jeśli chcesz. Rany, muszę pozaszywać kieszenie.
On tam ucieka, ale nam zostawił klocek.
Ładnie. Szkoda tylko, że nie mogę tym zapłacić rachunków.
Dobra. Następna zabawa gdzie? Najbliższa może? Najbliższe będzie gdzieś tutaj. Zagadka. Ale może nie tą postacią, tylko kimś latającym.
A, to pewnie ciebie przysłała agencja. Pomożesz mi przetestować te nowiutkie żarówki? <laughs> Elektryczność jest kosmicznie droga, więc przydałby się wielki chomik. Ale musi wystarczyć to, co mam.
Groot potrzebny.
Jam jest Groot?
Zastąpi chomika.
Uciskani?
Dobra.
A wcale, że nie! Dopóki tylko nie łamiemy żadnego <laughs> prawa i zgłaszamy innych, żyjemy sobie całkiem przyjemnie.
Co my tu mamy zrobić? Właściwie to gdzie to doprowadzić na początek?
Tak, tak! Twoja zapłata jest w środku. Dostaniesz ją, jak pomożesz mi wypróbować wynalazek.
Tutaj?
Trzeba uważać. Ostatnio zbyt wielu pajaców próbuje odebrać zapłatę, wcale nie pracując.
To tak. Tutaj trzeba to jakoś przeprowadzić. Yy... Żółte trzeba zmienić.
Dasz wiarę, że niektórzy nawet...
Wiem, że w kablach jest trochę bałaganu, ale moim zdaniem utrzymywanie porządku to nudziarstwo.
Jeszcze raz. Okej, i teraz czerwone.
Kang to gamoń. Lepiej, żeby ktoś nam szybko tego lumpa utemperował.
Może inaczej jeszcze puścimy tędy najpierw. Bo nie zauważyłem tutaj, że z tej strony można coś jeszcze raz zrobić z tym. No i jeszcze raz. I teraz zamienimy to niebieskie.
Trochę za mało prądu, żeby odpaliło. Potrzebujemy zasilania z obu stron.
Niebieskie to chyba tutaj.
Ponoć coś się wyprawiało w Fisk Tower. I to nie takie ich zwykłe coś, takie złe coś.
Dobra. Teraz
Oczywiście, że trzeba było zgłosić mojego brata.
żółte tutaj, z tej strony.
Nie przechodził po pasach. Czy można sobie wyobrazić coś bardziej odstającego od idei Imperium?
Dobra, już wiem. To obrócimy. Jeszcze raz. To obrócimy.
Ale czemu Avengersi się uczepili Kanga?
Jeszcze raz.
Czy oni są jacyś uczuleni na silne formy władzy?
I jeszcze to obrócimy.
Ignorancja to siła.
Tak, mamy to, mamy to. To znaczy część, jeszcze nie wszystko. To jest zabawa dla Groota na razie. Gotowa. Mamy chomika wyrośniętego.
Dasz wiarę, że niektórzy nawet...
Dobra, dwa kondensatory działają. Teraz czas dać gazu. Nie, to kiepskie określenie. Chcemy się pozbyć gazowego oświetlenia. Obwód nie jest zły, co? Nie tak wydajny, jak mógłby być, ale też nie stanowi ogromnego zagrożenia pożarowego.
No i jeszcze niebieskie pozmieniamy i będzie gotowe.
Gość przejechał przez miasto Sfinksem. To też chyba wykroczenie, no nie?
I jeszcze jeden obrót. I mamy to. A w środku jest
Hej! Zadziałało! Więcej mocy to więcej światła, a wibranium, które jest w środku, zwiększa moc układu. Teraz skrzynia się otworzy i ujawni twoją...
nagrodę.
O, no tak, a chociaż wszystko zapisałam.
Dobra, zabieramy. I lecimy dalej. Tutaj mamy kogoś. Stan Lee w opałach. W co on się znowu wpakował?
Przydałby mi się teraz superbohater.
Groot. Potrzebujemy kogoś innego. Szał pantery. Niepotrzebny w tym momencie.
Wierzę, że niektórzy nawet nie przeczytali instrukcji lądowych hydry? To się w głowach nie mieści.
Co my tu mamy? Okej. Ktoś inny potrzebny znowu. Czy to nam pozwoli wyciągnąć Stana Lee?
Nie mam pojęcia, co się stało. Dziękuję, prawdziwi wyznawcy.
Okej, mamy odblokowane kolejne klocki i, i Stan Lee też wolny. A my mamy jeszcze tutaj statuę i wyścig. To może najpierw statuę, pomnik raczej. No to lecimy. I to już będzie koniec chyba. Ciekawe, ile ten wyścig jeszcze zajmie.
Hej, chodź no tu! Mam dla ciebie robotę!
Nasze doki to mocno szemrane miejsce, jak mówią.
Ile tam było potrzebne? pięćdziesiąt klocków? Chyba tak. pięćdziesiąt, a to jest w pomniku. Aparat? Z gazetą? Czy to jest Daily Bugle? Tak jest. Dobra. Następny. Tu jest jeszcze misja do zrobienia. Dobra, to niech będzie misja najpierw. Gdzie on jest? Ten szalony reporter?
Trochę się naczekałem. Daily Bugle właśnie dostało historię na pierwszą stronę. Tylko ktoś musi skoczyć po dobre zdjęcie. Tak na jednej nodze! Szczęki im poopadają. Ale szczegóły poznasz dopiero po tym, jak się dogadamy. Dobra. To będziesz tak stać, czy może wyciągniesz swoje, nie wiem, aparat w komórce i załatwisz sprawę?
Tak ładnie prosi, że nie mam serca mu odmówić.
Dobra odpowiedź. No to już ci mówię, czego trzeba. Jeden taki z Sakaru, chyba tamtejszy tubylec, taki robakowaty, postanowił pobić rekord okrążeń wpław wokół Cytadeli Kanga. Moim zdaniem tylko się wydurnia, ale artykuł jest. Złap mi frajera w obiektyw. Masz już? Bez tego zdjęcia nawet nie przychodź.
To może Spidey to zrobi. W pozostałych rejonach jest dzień, oprócz właśnie Manhattanu Noir. Także musimy znaleźć miejsce, no właściwie to kogoś tutaj pływającego. Trzeba go wypatrywać. Jest! To trzeba teraz zdjęcie zrobić. Cykamy fotkę i wracamy do J. Jonah Jamesona, szalonego reportera.
To już sto osiem. A może tylko sto siedem?
Może da się szybciej jakoś? Okej. Ty powinieneś być tam szybciej. Spidey pewnie gdzieś tam się zgubił po drodze, jak się przełączyłem na postać Black Bolta. Ale to nic. On się później tam znajdzie.
Co, wykasowało ci naszą rozmowę? Wyczyść uszy i posłuchaj mnie, to niby to! Oczy mnie bolą! Już chyba bym to lepiej narysował! Z zawiązanymi oczami, z rękoma za plecami i jesiotrem zamiast ołówka!
Jak ładnie dziękuję.
No, ale nie widzę tu tłumu aspirujących fotografów, więc chyba może być. A teraz znikaj, zanim zmienię zdanie. Zajrzyj później, to może znajdę ci coś nowego do roboty. Z łaski albo desperacji.
J. Jonah Jameson, szalony reporter odblokowany. Dobra.
Chyba ktoś cię polubił w tym wyblakłym mieście, ale to będzie krótka i bolesna przyjaźń.
Kolejna postać jest. No to jeszcze wyścig. Gdzie on jest?
A niedawno do Fisk Tower wciągnęli taki kawał sk...
Na górze? Czyżby to był na Daily Bugle?
Wiem, że nie mam co węszyć, ale tak główkuję, co to
No tak, na Daily Bugle. Pojazd potrzebny.
Ponoć coś się wyprawiało w Fisk Tower.
No super.
I to nie takie ich zwykłe coś. Takie złe coś.
Trzeba tutaj coś postawić. No, to znaczy trzeba jakiś pojazd sobie załatwić.
No popatrz, ależ z ciebie to ślicznota.
Latający. Ym, czy to lata? Dobra, niech będzie.
Zakładając, że lata. Lata. Okej. No i możemy lecieć.
Niech żyje prezydent Zola!
O, o. Houston, mamy problem.
Czasami ten... Czy nie przesadziłam z tymi wszystkimi czaszkami hydry?
Chyba zaraz przy tobie kroi się coś złego. Przyciągasz takie zadymy, czy co?
E, tak sobie myślałem o Kangu i w ogóle i... Ja go chyba jednak nie polubię.
Dobra, tym będzie się lepiej skręcać, w ogóle robić cokolwiek.
Trzy.
Wow.
Trzy Manhattany.
Ups.
Okej.
Niedobrze.
Dawny zwiedzamy.
Nie rozrabiasz, aby?
Powtórka z rozrywki, jeszcze raz. Hydra. Teraz trochę Kunlun. Teraz Manhattan. Zwykły. I tutaj chyba zostaniemy już. Na tym Manhattanie.
Chodzenie po świeżym śniegu jest...
Oscorp w okolicy.
Nieważne, ile ma się lat.
Jest koniec! Scarlet Spider odblokowany. Dobra. Czy to wszystko? Trzeba to dokładnie zobaczyć. Manhattan Noir, gdzie to jest? Tutaj. Boss odblokowany, więc chyba wszystko jest zrobione. Tak, czyli na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!